Mówcie co chcecie, ale jestem pewien, że gdyby Axwell nie został producentem muzycznym, to idealnie sprawdziłby się jako komik. Rozpoczynamy trzeci odcinek E D M Fails. Zaczynamy od klasyka, czyli występu deadmau five'a na Ultra Music Festival w dwa tysiące czternastym roku. Joel skorzystał z okazji i zagrał na głównej scenie, gdzie zaprezentował niezwykle ciekawą interpretację przeboju Martina Garrixa. Wielu artystów znanych jest ze swojej twórczości, ale nie zawsze idzie to w parze z popularnością samą w sobie. Przekonał się o tym Hardwell, który sprawdził, ilu przechodniów z Times Square kojarzy jego wygląd.
I am with the number one D J in the world, Hardwell. We're gonna see what people in Times Square think about E D M music.
Avicii.
Who do you like second best?
Hard, David Hardwell.
David Hardwell.
David Hardwell!
What do you think of Hardwell?
I kinda like him, yeah.
He's all right.
Podczas koncertów zdarzają się przeróżne awarie. Boleśnie przekonał się o tym Kshmr, który nie zorientował się, że wysiadło nagłośnienie i kontynuował swój występ.
That moment when the power goes out and the D J doesn't know. He's just smashing it up there. Oh man, this is so embarrassing.
Better get it fixed.
He was talking in the mic a few minutes ago.
I can't believe this guy isn't underneath his deck, like trying to figure out what's going on.
He's like, everyone's bored.
Widzieliśmy już rzut ciastem podczas występu Steve'a Aokiego, ale okazuje się, że również w wolnym czasie wykonuje on prywatne okładanie słodkim kremem. Okej, to trochę źle zabrzmiało.
Okay. Ready?
So what you want in the face?
Hold on. You tell me. What do I need to do? What do I need to do?
Cake face?
Oh, sorry.
Happy birthday,
Oh!
Okay.
I would not stand behind her.
Are we clear?
You ready?
I'm ready.
You ready? Oh my cake face!
Podobno muzyka elektroniczna jest domeną młodych ludzi, ale wychodzi na to, że to tylko stereotyp. Starsza pani z tego filmiku bawi się lepiej niż nie jeden nastolatek.
To wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to pamiętaj o pozostawieniu łapki w górę, a jeśli nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, to zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!